Dziś chcę Wam przedstawić wtyczkę, która pozwoli Wam oszczędzić pieniądze podczas zakupów online. Mowa oczywiście o ALERABAT. Jak wiecie, inflacja w Polsce z roku na rok coraz bardziej daje nam w kość, więc powinniśmy korzystać z narzędzi, które umożliwią nam zaoszczędzić chociaż troszkę pieniędzy na zakupach online. Ta wtyczka będzie sama szukać kodów oraz korzystać z cashbacku. To oznacza, że robiąc zakupy z ALERABAT otrzymacie zwrot części pieniędzy, które wydaliście. ALERABAT to oczywiście nie tylko oszczędzanie, ale również poznanie nowych stron oraz nowych produktów. Dzięki wtyczce możecie przeglądać setki sklepów internetowych i znaleźć interesujące Was produkty w najniższych cenach. Nie pozwól, aby inflacja zepsuła Twoje plany zakupowe. Zainstaluj ALERABAT i ciesz się oszczędnościami podczas zakupów online. Żeby skorzystać z wtyczki, należy ją pobrać, wejść na dany sklep, dodać produkt do koszyka, przejść do koszyka, a następnie wyświetli się informacja od ALERABAT o sposobach na oszczędzanie. Kliknij aktywuj i załóż konto i przetestuj kody. Na aplikacja na telefon działa identycznie. Instalujesz, zakładasz konto lub logujesz się na swoje konto, wybierasz sklep, który Cię interesuje, klikasz przycisk przejdź do sklepu lub przycisk aktywuj cashback, dodajesz do koszyka produkt, który Cię interesuje, w koszyku klikasz pop-up, przetestuj kody i aktywuj cashback. Gotowe. Kod zostanie dodany do Twojego zamówienia, a cashback aktywowany. Razem z ALERABAT inflacja nie jest już taka straszna. Pobieraj, aktywuj i zacznij korzystać z ALERABAT.